Chcemy pan legitymować? Schowam legitymację. Nie będę wyciągał niebezpiecznych narzędzi, ani nie będę panów atakował. Proszę mnie nie kontrolować i nie naruszać mojej nietykalności cielesnej. I nie prowokować. Chcę stąd wyjść. Ale przygotowałem. Kto mnie będzie legitymował? Kto prowadzi czynności? Dowódca jakiś. Jak pan dla mnie nie jest policjantem. Pan nie, pan nie, pan nie, pan też nie. Kim pan jest? Imię, nazwisko. Ja jestem Piotr Biedka. W kolejności, żeby się T V P nie zwaliło znowu do mnie. H W D P T V. Chcę wam dać prawdę, ludzie. Kim jest? Prowadzi pan w stosunku do mnie czynności służbowe. Niech pan mi się wylegitymuje. Ja pana do tego wzywam. Jeżeli pan się nie wylegitymuje, jeżeli pan mi nie pozwoli sprawdzić legitymacji, popełni pan przestępstwo, bo już pan je popełnia. I ja pana wzywam, żeby pan wezwał kolegę do tego, żeby nie naruszał moich swobód obywatelskich. Bo będzie pan też za to pociągnięty do odpowiedzialności karnej. Czy ja jestem gorszy niż ten pan? Czy nie?
Ja mam do pana pytanko, czy pan się dalej źle czuje?
Źle się czuję, proszę pana.
Panu karetkę?
Tak, proszę o pomoc. Proszę bardzo. Dziękuję. Jeszcze chwilę. Mhm. Tylko dokręć jak możesz. Dziękuję. Ludzie, zastanówcie się, co robicie. Komu służycie? Czy to jest warto dzielić tak Polaków? Nic ci ludzie nie robią. Powinniście łapać gwałcicieli. Gdzie jesteście teraz? Teraz może być gwałcone jakieś dziecko. Gdzie wy jesteście? Co robicie? Kogo wy przed kim chronicie? Ludzie.
Pozostanie na miejscu i
Kogo chronicie?
policji.
Jednego, który yy, dyryguje wam jak marionetkami? Proszę pana, ma pan rodzinę. Nie wstydzi się pan tego, co pan robi? Zastanówcie się. Co robicie?
Legitymowani. Proszę o przygotowanie.